Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Wiem, przepraszam, to miał być vlog z Nowego Jorku. Niemniej jednak podczas pakowania pomyślałam, że muszę, muszę nagrać ten film krótko i opowiedzieć Wam o nowej marce odzieżowej, którą poznałam w tym tygodniu i jestem w totalnym szoku. Także jeżeli martwicie się o swoje portfele, o swoje wydatki, to lepiej nie oglądajcie tego filmu, bo dziewczyny możecie się zakochać w produktach, które za chwilę Wam pokażę. Widzicie te roześmiane oczy? Moja mina mówi za siebie. Yy, dobra, teraz szybkie intro i e, nie ma co przedłużać, pokażę Wam cztery mega nowości polskiej marki odzieżowej, o których wcześniej nie miałam zielonego pojęcia. Dziewczyny, szukając stylizacji do Nowego Jorku, skontaktowałam się z kilkoma polskimi markami z zapytaniem, czy zechciałyby zaprezentować swoje produkty we vlogu. I jedna z marek, holystic, marka, którą prowadzą trzy siostry, zgodziła się wesprzeć tę wspaniałą, jakże cudowną inicjatywę i zasponsorowała mi Karolinie płaszcze. I teraz uwaga, chciałam Wam powiedzieć, że płaszcze przyszły do mnie, chciałam wybrać jeden z dwóch i miałam tak potwornie duży problem. Wybrałyśmy z Karoliną dwa płaszcze. Wybrałyśmy sobie biały płaszcz w jednym modelu i drugi płaszcz, ja myślałam o beżowym, ale też rozważałam biały. Nie taki biały, bo myślałam o takim bardziej śmietankowym. Finalnie z powodu dosyć krótkiego czasu zdecydowałyśmy się na zupełnie odmienne kolory i za chwilę Wam je pokażę i zaprezentuję i również na dwie marynarki, które myślę, że będziecie oglądać do znudzenia w rolkach i na zdjęciach na Instagramie, ponieważ są tak piękne. Spędziłam cały dzień wczoraj, przymierzając jeden płaszcz, drugi płaszcz, z powrotem pierwszy płaszcz, później znowu ten drugi płaszcz, próbując wybrać, który z nich będzie mi lepiej pasował. I słuchajcie, do tej pory podjęłam jakąś tam decyzję i nie wiem, także myślę, że będziemy się z Karoliną zamieniać i że się pobijemy o te płaszcze, <laughs> słuchajcie, ale nie ma co przedłużać. Chciałam Wam pokazać pierwszy. Najważniejsze, nie powiedziałam Wam, jak nazywa się ta cudowna polska firma prowadzona przez trzy siostry. Jest to firma holystic. Można te płaszcze kupić na ich stronie internetowej i aktualnie na wiosnę w nowościach są dwa modele płaszcza. Taki typowy trench, ale uwaga, to nie jest typowy trench, ponieważ jak wiecie, albo już nie pamiętacie, bo już ja nawet sama zapomniałam, miałam Trench ten klasyczny, ten trench must have, ten, który koniecznie trzeba mieć. Miałam trench marki Burberry. Słuchajcie, on wisiał ileś lat w szafie, to był ten klasyczny, tra- tradycyjny czarny trench z krateczką, z krateczkowaną podszewką. No taki must have. Słuchajcie, w ogóle go nie nosiłam. Jeszcze jak pracowałam w korporacji, kilka razy założyłam go do biura i to wszystko. Słuchajcie, ja Wam chcę pokazać, bo to był taki bardziej elegancki. Chciałam Wam pokazać, jak pięknie ten zielony trench wygląda do właśnie takiej sportowej stylizacji, bo tak będę biegać po Nowym Jorku. I słuchajcie, yy, mam nadzieję, że potwierdzicie mój wybór, bo jednak zdecydowałam się, że ten płaszcz pójdzie do mnie, a tamten płaszcz e, beżowy, ponieważ ja już mam beżowy płaszcz, e, będzie Wam prezentowała Karolina. Małe kombinacje z mikrofonem. No dziewczyny, zobaczcie, piękny odcień. O takim kolorze płaszcza w ogóle nie myślałam, bo dla mnie takie oczywiste są, wiecie co, beże, beż, może właśnie taki jasny, czarny, o zgrozo, bo ja już teraz odchodzę od tych czarnych. Zobaczcie, jak cudownie, jak fajnie, casualowo prezentuje się ten płaszcz, a właśnie pogoda w Nowym Jorku ma być właśnie taka płaszczowa. Będzie kilka dni ciepłych, tak około siedemnastu stopni, ale wiecie, tak może być piętnaście, czternaście, trzynaście. Ma być też trochę deszczu, więc myślę, że ten płaszcz cudownie yy, odmienia całą stylizację. Zobaczcie, pięknie leży. Ja mam rozmiar M. Ten drugi też zobaczycie w rozmiarze M. Można go oczywiście związać. Jest to klasyczny, piękny trencz, wygląda super. Przymierzałam go do botków, wygląda świetnie, natomiast ja celowo mierzę go, bo wiecie, do botków, do wysokich butów, do szpilek, wszystko wygląda super, prawie wszystko. Natomiast do takich trampek to jest naprawdę dosyć duże wyzwanie, żeby płaszcz wyglądał super. I wydaje mi się, że to jest świetna opcja. Płaszcz ma bardzo fajny materiał, ale wiecie co, nie pamiętam, więc napiszę Wam w opisie. I oczywiście mam dla Was kod rabatowy. Te płaszcze uważam, że są warte swojej ceny. Ja mam dla Was, wydaje mi się, że to jest dziesięcioprocentowy kod rabatowy, będzie napisany na ekranie. No zobaczcie, miłość wielka, ogromna. Nie wyjdę z tego płaszcza, no chyba że w ten drugi w, w czasie zamianek na zdjęcia z Karoliną. Słuchajcie, to jest pierwszy płaszcz. I żeby nie przedłużać, pokażę Wam teraz drugi płaszcz beżowy, który jest płaszczem dla Karoliny. Miałyśmy tego vloga nagrać razem, ale wiecie, dzisiaj jest taka sobota przed wyjazdem. To jest czas, kiedy nagrywam ten film, pewnie zobaczycie go w poniedziałek. Natomiast no, Mamy dosyć dużo tam, wiecie, manicure, pedicure i tak dalej i po prostu Karolinka się nie wyrobiła, żeby do mnie dotrzeć, bo byłoby fajnie pokazać się we dwie w tych płaszczach obok siebie. Dobra, dziewczyny, to ja teraz zmieniam na płaszcz beżowy, a Wy komentujcie, czy dobrze wybrałam. I to jest właśnie ten drugi piękny beżowy płaszcz, który ma troszeczkę inny model, jest minimalnie krótszy, ale co ciekawe, a to za chwilę Wam opowiem, bo w tym modelu jest również taka fajna, krótka kurtka. Słuchajcie, on się nazywa chyba oversize. Inny materiał od tamtego, też taki mięsisty, ciężki, fajny, a ciężki, ale nie za ciężki. Taki wiecie, że nie ma, macie wrażenie, że pomimo tego, że to jest lekki płaszcz wiosenny, to będzie Wam ciepło, jak spotka Was chłodniejszy dzień. Można go założyć do swetra, można go założyć do sukienki i ja tym razem specjalnie właśnie zakładam go też tak na wersji na sportowo. Na początek pokażę Wam się w takiej wersji klasycznej, czyli związanej. I moja druga ulubiona wersja, czyli totalny sportowy look, najlepiej jeszcze z podniesionym tutaj kołnierzem. I idziemy na miasto, spacerujemy, szalejemy w takim super cudownym, oversize'owym płaszczu. Także ciekawa jestem, <laughs> co myślicie na temat tych kolorów. Ja jestem zakochana, Karolina jest zakochana, przyjedzie do mnie po południu po ten płaszcz, bo od, oczywiście obydwie ubieramy się w nie do samolotu, musimy je mieć ze sobą. Ten płaszcz również świetnie wygląda do botków, ale dobra, płaszcze to nie wszystko. Mamy jeszcze dwie marynarki, białą i taką szarą. One są z różnych materiałów i teraz też Wam szybciutko je pokażę. Pierwsza z marynarek ma taki śmietankowy kolor i specjalnie zamówiłyśmy ją w rozmiarze L, bo wiecie, jak bardzo często zwracacie uwagę na Karoliny marynarkę z Zary, tę beżową, ona często ją zakłada właśnie na sweter, tak troszeczkę jako takie okrycie wierzchnie, nie tylko jako taka, wiecie, marynarka do y, malutkiego t-shirta albo koszulki na ramionczka. I ja właśnie chciałam uzyskać tego typu look y, i teraz zobaczycie, jak to wygląda. Dziś mam na sobie właśnie taką śmietankową bluzkę, więc nie wiem, czy one będą zgrane, ale musiałam się zdecydować na, na jeden outfit do mierzenia tych wszystkich, tych wszystkich rzeczy. Zobaczcie. Taki sportowy, casualowy look, można ją tak luźno sobie narzucić, mogę sobie narzucić chustę, ale zobaczcie, jak ona też świetnie wygląda, gdy ją tak prawidłowo założymy. Jest lekko oversize'owa na mnie, taka lekko większa, bo teraz tak, ta marynarka przychodzi z paskiem i z torebką. No tak się prezentuje po związaniu.
Myślę, że jest to świetny taki, no taki casualowy, już nie chcę nadużywać tego słowa casualowy, ale taki luzacki look, super wygląda do tych białych butów sportowych. I teraz uwaga, pokażę Wam jeszcze torebeczkę. Taka malutka, słodka torebeczka, którą można tutaj sobie przytwierdzić do paska. Myślę, że ta torebeczka to nie jest moja bajka, ale ogólnie marynarka jest przepiękna, fantastyczna, bardzo mi się podoba i myślę, że prędzej założę coś ciemniejszego, jakiś ciemniejszy top pod spód, żeby nie być, nie mieć takiego całego looku, ale uwaga, ja mam też bardzo fajne, śmietankowe dżinsy Mom Fit z Zary, więc może jest to opcja na taki total look. Ta marynarka będzie również pięknie wyglądać do czarnej mini sukienki. Ja już ją mierzyłam do jedwabnych sukienek z Lovely Silk, a konkretnie mierzyłam ją do tej sukienki ze szpilkami. Wygląda obłędnie. Apaszka, chusta, torebka i jesteśmy gotowe na wielkie wyjście, na przykład na Broadway. Pokażę Wam teraz jeszcze drugą marynarkę, na którą zdecydowała się Karolina i um, nie wiem, jak będzie wyglądać do tej stylizacji mojej dzisiejszej, takiej sportowej, ale zobaczmy. A oto przepiękna marynarka Karoliny, również marki Holystic, bo wszystkie te rzeczy są marki Holystic. Zobaczcie, jaki cudowny, e, mięsisty, fantastyczny, śliczny len w pięknym, takim szaro-niebieskawym kolorze. Taki, nie wiem, czy on jest bardziej szary, z, taką, z takim akcencikiem maleńkim niebieskim. Też myślę, <laughs> że będzie mi dzisiaj fajnie pasować na sportowo. I słuchajcie, dajcie znać, czy dobrze wybrałam, że ja wzięłam tę kremową, a Karolina tę szarą. Także co? Nie ma co czekać, mierzymy. Ta marynarka również jest wersją taką jednorzędową, rozmiar M, czyli nie taka jak ta moja biała L K. Bardzo podobny fason. I chciałam Wam pokazać, jak wygląda w wersji związanej. Co Wy na to? Podoba Wam się? Mi się, mi się wydaje, że super, super. Myślę, że bardzo fajnie by też wyglądała do czarnych botków i do czarnych spodni. Ale w tej wersji śmietankowej to ja bym chyba wolała jasne spodnie. Także jestem wielką fanką też tej marynarki, ale może bardziej bez paska, tylko w takim luźnym stylu. Super, super, super. Mamy dla Was kod rabatowy, także dziewczyny, koniecznie zajrzyjcie. I teraz uwaga, rozmiarówka jest idealna, czyli tak, ja mam M-kę, płaszcze są w rozmiarze M, ta duża marynarka biała jest w rozmiarze L, ale specjalnie i ona jest większa na mnie, oversize'owa. Także myślę, że jeżeli jesteście zainteresowane, a jakość gwarantuję Wam jest najwyższa, po prostu cudo, cudo, cudo. Myślę, że te produkty mogły być spokojnie droższe, Mogłyby być sprzedawane na Mytheresa, na Net-a-Porter. Słuchajcie, ta marka nie ma się czego powstydzić. Gratuluję dziewczynom tego, że stworzyły tak cudowne produkty. Oby tak dalej i czekamy na więcej i do zobaczenia. Mam nadzieję, już teraz kolejny film będzie z Nowego Jorku. Chyba nie wymyślę już nic po drodze. <laughs> Do zobaczenia, gwiazdy. Trzymajcie się, pa!